Nasz kierownik planu mówi, uśmiechnijcie się, uśmiechnijcie się do kamery, ale my nie jesteśmy w stanie za bardzo teraz się uśmiechać, nie?
Ja już się pocę. Nie, komu jak komu, ale nam do śmiechu teraz nie jest.
<clears throat> Tak.
Język polski, trudny język. To trzeba przyznać. A jeszcze postanowiliśmy go sobie utrudnić, a właściwie Rada Języka Polskiego postanowiła.
A właściwie to tak, Paulina Mikuła jest z nami, kobieta, która
Dzień dobry.
Dzień dobry.
o języku polskim wie wszystko.
Najgorsza pani od Polaka.
<laughs> No właśnie.
Jak najgorsza, najlepsza!
Najlepsza, bo najgorsza.
Ja tu z empatią, z sercem na dłoni przyszłam.
Zmiany, zmiany, zmiany w ortografii, w zasadach.
To prawda.
Za chwilę o nich powiemy, ale najpierw siądziemy do dyktanda, który przeprowadzi Paulina, a oprócz nas do dyktanda zasiądą również Izabela Dąbrowska, aktorka.
Tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ważne w serialu gra polonistkę.
<laughs> I to jest wysoko postawiona poprzeczka.
Nie musieliście tego mówić.
Oraz Piotr Kędzierski, dziennikarz.
Podobno posługuje się językiem...
Dzień dobry. Zgłaszam nieprzygotowanie.
Oraz my, chodź.
Tak, podobno posługuje się językiem polskim, ale zdania są podzielone.
Tak, mi Rada Języka Polskiego nie jest potrzebna.
<laughs> Tak.
Dobra, tu proszę nie ściągać Kędzior, tak?
A ty masz ten?
Co ja mam? Ja nic nie mam.
Nie mamy ściągi.
Nie, to ja to chowam, to jest, wiesz, to...
A, myślałem, że tam macie ściągę. Dobra.
Dobra.
Dobrze.
Czy ty miałeś praktyki w szkole?
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzieńdobry.tvn.pl.
Nie, ja nie jestem nauczycielką i ja nie mam uprawnień do tego, żeby uczyć.
No ale może miałaś praktyki w szkole.
Nic nie miałam.
Państwo też wyjmą karteczki.
Ja miałam praktyki do pracy w mediach, więc jestem na swoim miejscu.
Ja miałem na przykład.
Dobrze.
<laughs> Dzień dobry.
No właśnie nie, bo jesteś teraz polonistką.
Ale w Dzień Dobry TVN nie znoszę dyktant.
Tak?
Tak, nie znoszę ich, ale po pierwsze, od błędu ortograficznego jeszcze nikt nie umarł, więc luz.
Mhm.
A po drugie, z czułością będę czytać.
Wytłumacz to mojej pani profesor.
Najpierw przeczytam całość, potem będę czytać zdanie po zdaniu.
Dobrze. Tak. Ja już będę pisać, jak będziesz całość.
I słuchajcie, jak ja czytam, bo ja będę podpowiadać tym, jak czytam, bo ja jestem dobrą osobą.
To wiemy.
Potrzebujemy taki.
Przepraszam, tylko najpierw naszych widzów tutaj chcielibyśmy jeszcze poinformować, że też zapraszamy do brania udziału w naszym dyktandzie.
Czytam całość.
Przygotujcie coś do pisania, jeżeli jeszcze macie długopis w domu, bo są tacy, co nie mogą znaleźć.
Uwaga.
Tak, i piszemy zgodnie z nowymi zasadami.
Jedziemy z tym. Tak.
A czy leworęczni mają jakieś przywileje?
Mogą pisać lewą ręką.
No i to <laughs> mamy
Dobrze.
Wiesz, jak jest leworęcznym, że ściera
ustalone.
Państwo się uśmieli za
atrament.
Tak?
kamerą, mam nadzieję,
Uwaga, ja
A no
że
odliczam.
tak, tak, dobrze.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Czytam całość.
Tak.
35,5-letnia gdańszczanka.
Poczekaj, poczekaj. Pani Paulina.
Jeszcze nie. Teraz całość, a potem będę zdanie po zdaniu. Teraz całość. Na luzie słuchacie.
Bo ja się stresuję, dlatego.
W ogóle się nie stresujcie, nie ma się czym stresować. I tak wszyscy umrzemy.
Jezusie najdroższy.
35,5-letnia gdańszczanka, pół Polka, pół Francuska, przyjechała do stolicy, by się rozerwać. Podróż minęła w okamgnieniu. Najpierw pojechała na plac Zbawiciela do supermodnej kawiarni, by spróbować słynnej maczy. Nie najtańszy to napój, ale pyszny.
Dlaczego takie długie?
Wypiła wszystko trzask prask. Gdy zmierzała w kierunku Starego Miasta, poślizgnęła się i upadła. Pół siedząc, pół leżąc pomyślała, gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała. Lecimy zdanie po zdaniu.
Dobra, ale...
Jezus Maria.
I teraz tak.
Poczekaj, ale ja ostatni raz tyle
Słuchaj.
Ale gdańszczanki nie
napisałem w 96 roku
Ja już pierwsze zdanie
padają.
długopisem.
mam.
Dobra.
Dobra.
No.
35,5-letnia. Bardzo szybko to przeczytałam. Tak jakby jednym tchnieniem.
To... Pięcio...
35,5-letnia.
35,5-letnia Gdańszczanka.
Cicho. Nie.
Ojej.
Z szacunkiem do Gdańska, prawda?
Tak, tak.
To o tym czytałem.
Gdańszczanka. Dobra.
Tak, dalej.
I teraz takie wtrącenie robię, prawda? Takie wtrącenie robię.
Tak, tak.
Pół Polka, pół Francuska.
Pół. O Jezu, to cię...
Ja nie wiem, czy my zdążymy.
Pół.
Najwyżej dobra.
Pamiętajcie o interpunkcji jeszcze, panowie, tak?
Kurczę.
Takie wtrącenie. Pół Polka, pół Francuska. Francuska.
Przyjechała do Polski.
Koniec wtrącenia. Przyjechała do stolicy, by się rozerwać. Przyjechała do stolicy, by się rozerwać.
Tak.
Do...
Poprosimy dalej, pani Paulina.
Dalej. Podróż minęła, uwaga teraz, podróż minęła w okamgnieniu. Bardzo szybko to okamgnienie.
A jest rzeczownik?
Jak dalej?
Podróż minęła w okamgnieniu.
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 Mhm.
Także mogłoby się wydawać, że to jest oddzielnie, ale to jest tak
Że może
Dobrze.
szybko, że aż szło.
tak.
Dobra, i teraz tak. Najpierw pojechała na Plac Zbawiciela do
Tak. Jezu, ja szóstkę dostanę.
supermodnej kawiarni.
Zbawiciela.
Plac Zbawiciela do supermodnej kawiarni,
Wy rozumiecie te podpowiedzi, panowie? Czytacie to, czy nie?
Co?
A, no właśnie.
by spróbować słynnej maczy.
Z młodej kawiarni.
Kawiarni, nie kropka, kawiarni, przecinek,
Ja dawno nie napisałam jednym zamachem.
Aż ja też mam skurcze dłoni.
To jest wyzwanie, tak.
by spróbować słynnej
Pysznej, słynnej.
Maczy.
maczy. Maczy tak, wiecie, no nieoczywiste, światowo, światówka to jest, świat i ludzie.
No, jak światowy drink, prawda? Napój w sensie. Tak.
Klękajcie narody.
Tak.
Tak, i to jest tak jakby koniec zdania, prawda?
Okej.
I teraz tak, nie najtańszy to napój, ale pyszny.
I tu znowu bardzo szybko, prawda? Nie najtańszy.
Bardzo szybko to nie najtańszy.
Tak.
Strasznie się drę, przepraszam państwa przed telewizorami, ale to tak, ja
Bo to są emocje.
Ale szybki?
jestem nie najtańszy, ale
To napój, ale
Ale pyszny.
pyszny.
pyszny. Z pysznym nie powinno być problemu.
Pyszny.
Tak.
Przez Z.
No oczywiście.
Też tak napisałem.
I
I teraz tak, wypiła wszystko trzask prask.
Ło.
wypił.
Wypiła wszystko trzask prask, ale tutaj w ogóle...
Tak się nie pije.
Dobrze, że to nie jest ćwiczenie logopedyczne, bo bym odpadła do
Czas raz.
Tak, czyli że szybko, ale w ogóle się nie
Wszystko.
Tak.
przejmujcie
Jak ty pracujesz w radiu w ogóle?
Nie wiem.
pisownią trzask prask. W ogóle się nie przejmujcie pisownią trzask prask.
Teraz.
Kolegi zapytaj, bo ja z nim tam, wiesz, siedzę.
Dobra,
A to wiele tłumaczy.
No ja rano.
i teraz już końcówka, ostatnie prawie zdanie. Gdy zmierzała w kierunku Starego Miasta, prawda, z szacunkiem do stolicy Starego Miasta, gdy zmierzała w kierunku Starego Miasta, prawda, poślizgnęła się i upadła.
W kierunku. Tak. Tak. Oś.
Dobra, mamy to. To jest koniec już?
I ostatnie zdanie.
Aha.
I teraz tak, no tak trudno będzie, ale pomogę. Pół siedząc, pół leżąc.
To jest proste.
Dobra. Pół siedząc, pół leżąc. Pomyślała. I teraz następuje to, co ona pomyślała.
Tak.
Gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała.
Mhm.
Pomyślała?
O Jezus.
Pół siedząc, pół leżąc, pomyślała.
No pytamy.
W takich okolicznościach już by raczej nie myślała.
Gdyby kuska, tak?
Gdyby,
Gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała.
Mamy. Dobrze, Paulina, i to jest całość, tak?
Tak, dziękuję.
Bardzo dziękujemy. To tak, ponieważ ja wiem, że ja mam bez błędu, to ja posprawdzam, jak koledzy i koleżanki mają, co?
Dobrze, ale zrobiłaś to świetnie i bardzo szybko.
Może dobra? Zerknę sobie tutaj do Kędziora.
Już ci daję. Gdzie?
No poczekaj, bo...
Aha, będziemy sprawdzać.
To się nie udało.
O, tu panie w ogóle problem, żeby to rozczytać.
Myślałam, że...
Ja pani mogę mówić po literkach.
Kochani, patrzymy na diodę. Kędzior, patrz, patrz, co się dzieje, zobacz.
35-letni. No i dobrze, razem.
No, aha, czyli ja już mam błąd jednak.
A wiecie, dlaczego ja napisałem razem?
Dlaczego?
Bo pisałem 44-letniej osobie gdzieś i sprawdziłem i wyszło mi, że razem.
Brawo.
Masz 44 lata?
Tak, prawie.
44.
A kto napisał to 35,5-letnia, tak jak jest tutaj? Kto tak ma poza Kędziorem?
że razem ja nie ma, ja nie, ja mam od
No.
Gdańszczanka z dużej pół, czyli tutaj jest kreska między pół i Polka?
tu. Także pół Polka
Tak, oczywiście,
Tak, jest.
dobrze, pół Francuska.
Okej.
To jest
Co prawda tutaj mamy
półfrancuska.
myślnik.
zmianę, tak? Zmianę mamy w Gdańszczanka, bo do niedawna nazwy mieszkańców miast małą literą, teraz mamy wielką.
Przyjechała do stolicy
Tak.
Pół Polka, pół Francuska w takich połączeniach, że zapisywaliśmy to oddzielnie. Pół Polka z łącznikiem, ale pół Polka, pół Francuska oddzielnie, bez sensu.
A zobacz, a ja intuicyjnie napisałam z myślnikiem.
I bardzo dobrze. I teraz jest logiczniej, bo i to, i to piszemy z łącznikiem. Dalej, Plac Zbawiciela, place,
wielką literą.
A poczekaj, a z tym okamgnieniem jest coś takiego jak okamgnienie?
ulica.
W sensie jako rzeczownik?
No właśnie, no sprawdziłam to w słowniku, no i w okamgnieniu. Ja nie wiem, kto to wymyślił, żeby to razem zapisywać.
To jest nielogiczne.
No ale...
Aha, popełniłaś błąd?
Nie,
A ja
Prymusie?
mam tak napisane, bo zasugerowała mi to Paulina mówiąc,
Ja zasugerowałam.
A ona coś sugerowała?
ale
Ja ciągle sugerowałam, Maciek.
Ja się
jak?
Ja
skupiałem na tym.
Ja mam bezbłędnie.
byłam jedną wielką sugestią tutaj stojącą.
chłopy po prostu.
Supermodnej można tak lub tak?
Mężczyźni nie czytają takich.
Tak.
Ja postanowiłem,
Tutaj mamy też zmianę. Super, arcy, wege, tak, mini, nie arcy.
że jest razem. A przez jakiś czas było oddzielnie.
Znaczy nie, poczekaj, są dopuszczalne, rozumiem, obie opcje teraz, tak?
Że pysz.
Tak, są dopuszczalne obie.
Ale wcześniej trzeba było pisać oddzielnie.
Okej.
Nie, trzeba było pisać razem.
Łącznie, tak.
Piła
Sorry, źle mówię.
Nie najtańszy
wszystko.
Bo pamiętam przecież.
teraz łącznie, a wcześniej było nie najtańszy.
A macze jak Dowbor napisał? Macza? Napisałeś tak, czy macza napisałeś?
Znaczy, ja wszystko napisałem,
CH na... Z dużej.
O, wiem.
Dobrze.
Ale przepraszam, pani profesor, ale gdyby w kontekście było nie najtańszy, ale najdroższy, to wtedy byłoby rozdzielnie.
Tak. Tak, tak.
O!
ale to jest inne znaczenie.
Kiedy mamy wyraźne przeciwstawienie, to tak, tam są wyjątki.
Ale tak.
Mamy polonistkę.
Trzask, prask, Tuż, tuż, puk, puk, albo piszemy oddzielnie, albo z przecinkiem, albo z łącznikiem.
Tak.
Każda pisownia dowolna. I to jest fantastyczne, że mamy teraz wybór.
Super. Tak.
Wcześniej było nielogicznie, bo tuż, tuż tak, a puk, puk inaczej.
A jak było trzask prask pierwotnie do tej pory?
A teraz
Jak się pisało dobrze trzask prask?
chyba z łącznikiem.
Łubu dubu.
Chyba moim zdaniem z łącznikiem, ale właśnie zazwyczaj mówimy te
Trzask prask.
A nóżki przez U zamknięte i Z z kropką?
słowa, a nie piszemy.
Jakie nóżki? Gdzie ty teraz już jesteś?
Nóżki.
No, nóżki na czarno.
A jak ty nóżki? Co ty napisałeś?
To też.
Da, Maciek. Dobrze, ale jesteśmy w Starym Mieście jeszcze.
Dobra. I teraz tak, pół siedząc, pół leżąc. Dzisiaj jeszcze jest tak, że samo pół siedząc, że robiłam coś pół siedząc, zapisalibyśmy łącznie, ale pół siedząc, pół leżąc oddzielnie, bez sensu.
O nie, to ja mam źle.
Więc teraz Rada to ujednoliciła i czy pół siedząc jako jedno słowo, czy pół siedząc, pół leżąc, wszystko łącznie. Także fajnie, te zmiany są fajne. Ogólnie apeluję też do Państwa, gdzie jest kamera? Proszę, kamera na mnie. Ja apeluję do Państwa, żeby się Państwo nie stresowali tymi zmianami, bo to idzie ku dobremu.
Tak. Ale no.
I ostatnia rzecz, to by, czy by.
To jest o...
Dzisiaj było tak, że gdyby kuska nie skakała, to by łącznie. Kto o tym wiedział? Hashtag nikt. Więc zrobiliśmy, znaczy nie zrobiliśmy, Rada Języka Polskiego zrobiła pisownię
Słuchajcie, ale teraz, kochani,
No.
oddzielną.
jedna ważna kwestia. I teraz pomyślcie sobie, że taki student w Instytucie Polskim w Łodzi, tam się ci wszyscy obcokrajowcy uczą języka polskiego i tak przez 5 lat uczył się odmiany czy czegokolwiek i już myślał, że wszystko wie.
Tak.
<laughs>
A tutaj trzask raz.
Czy chodzi ci o odszkodowanie? O procesy?
I teraz na przykład zdał sobie sprawę z tego, że nadal nic nie umie, no.
Ale to tylko 11 zmian.
Dobrze, ja to zamknę.
Ogarniemy to i jest, pamiętajmy, że
11, nie no w ogóle. Podobno to jest najtrudniejszy język na świecie.
Ale Paulina, te
nieprawda.
Zaraz po węgierskim.
zmiany są po to, żeby nam ułatwić życie, jak rozumiem, tak?
Tak, tak. Albo nadgonić też to, co się realnie w języku dzieje, bo nikt nie pisał super pomysł łącznie.
Znaczy, przepraszam bardzo.
Wszyscy to pisali oddzielnie, więc bez sensu to była martwa zasada. Nie może być tak, że język jest martwy. Musi nadążać.
Prawda.
I zmierzamy też ku logice. Ja dwa słowa, czy
Dlatego mamy odmiany przez wszystko.
Nie?
ja mogę zrobić lokowanie produktu? Dziękuję.
Nie.
Tak. Wszystkie te zmiany opisałam w swojej nowej książce Prosty poradnik językowy.
Tu się pomyliłam na początku.
Serdecznie polecam. Jeżeli ktoś ma wątpliwości, stresuje się, proszę się nie stresować, zajrzeć tu.
A ja chciałam powiedzieć, że mamy, tak, to było lokowanie, a teraz mamy zwyciężczynię konkursu, bo okazuje się, że Iza chyba
A!
Tam jest zamazane.
żadnego błędu. Nie, ale tu ja nie widzę żadnego błędu.
Zamazane. Nie, tam są dwa. Są dwa.
Brawo!
Brawo!
To rzecz wielka.
A ja to co?
Gratulujemy, Kędzior dostanie śledzia, a Iza tatar.
Ja się wyspałem na pierwszej literze.
Przecież kurczę blade, ja...
Zajrzyj tam do Kędziora, no zajrzyj do Kędziora, bo ja się nie mogę rozczytać, sorry.
Dlaczego nikt nie sprawdził mojego dyktanda?
Maciek,
Ja potem sprawdzę.
No potem. Całe życie potem.
A to super się pisze przez S?
Co?
dawaj ten zeszyt.
Ostatni raz.
Nie czytane.
Poczekaj.
Czy są jeszcze jakieś pytania do mnie?
Czy państwo są w stanie Kędziora pismo, proszę bardzo, rozczytać?
Ja jestem w stanie, to jest najważniejsze.
I
Oraz pani w aptece. <laughs>
Bo to jest
Każdy doktor w tym kraju.
Jak wypisujesz receptę.
Każdy doktor.
pismo intelektualisty.
Dziękuję, dobranoc.
Bardzo dziękujemy.
jeszcze jedna chyba ważna rzecz.
No.
W przypadku uczniów, maturzystów, 5 lat jeszcze mają karencji, że tak powiem.
Czyli oni nie będą podawali do sądu Rady Języka Polskiego o odszkodowanie.
Tak, w 2031 będą ich obowiązywać nowe zasady, a przez najbliższe lata mogą pisać tak i tak, także naprawdę na spokojnie, tutaj się nic złego nie wydarzy.
Pani profesor.
Ja mam apel. Córeczko, ciesz się.
<laughs> Tak, bardzo dziękujemy.
Tak.
To była wspaniała przygoda. Kędzior się z nami jeszcze nie rozstaje, bo mamy dla niego inne wyzwanie, ale to za chwilę.
Wspaniała. Tak, wreszcie coś na miarę jego możliwości, bo jak wiadomo, ma budowę skoczka narciarskiego.
Dziękuję bardzo.
Iza, jeszcze na koniec chcemy ciebie zapytać o to, czy ty te cechy, które ma twoja bohaterka w Na Wspólnej, czyli dokładność, skrupulatność, znajomość języka polskiego wykorzystujesz na co dzień, czy ty nie byłaś fanką nigdy polskiego właśnie?
Jak widać, chyba była.
No poczekaj, bo może to się zmieniło.
Byłam, miałam świetne polonistki i w szkole podstawowej, i w szkole średniej. Dzięki nim zawdzięczam to, że jako tako się posługuję językiem polskim. Język polski jest ważny, uczmy się języka polskiego. I jedna dygresja tylko, proszę Państwa. Byliśmy teraz z teatrem w Düsseldorfie. Po przedstawieniu przyszli do nas widzowie, żeby się z nami spotkać, poprosić o autografy, zdjęcia i tak wzruszonych ludzi ja nie widziałam dawno. Uzmysłowiłam sobie, że nie, to była Polonia, że uczestnictwo w spektaklu, który jest w języku polskim, jest czym innym niż oglądanie serialu, bo
Może Niemcy nie zrozumieli.
A, to prawda.
oni wspólnie odczuwają język, śmieją się w tych samych momentach, są wzruszeni w tych samych momentach i to jest ludziom potrzebne. W 2026 roku uczmy się języka polskiego.
Tak jest!
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzieńdobry.tvn.pl.